Witam serdecznie. Jestem mecenasem. Przeprowadziłem wiele postępowań sądowych. Alimenty przeznaczone na pokrycie kosztów utrzymania lub wychowania są kluczowym elementem rozstrzygnięć sądowych w sprawach rozwodowych. W tym filmie opowiem, w jaki sposób uzyskać alimenty od byłego małżonka. Zwykły obowiązek alimentacyjny. Wynika on z artykułu 60, paragrafu 1 Kodeksu Rodzinnego i odnosi się do sytuacji, w której były małżonek może żądać od drugiego środków utrzymania po rozwodzie. Jest to podstawowa forma wsparcia, która może być zasądzona, gdy spełnione są pewne warunki prawne i faktyczne. Stan niedostatku. Uprawniony do alimentów musi znajdować się w stanie niedostatku, co oznacza, że nie jest w stanie samodzielnie zaspokoić podstawowych potrzeb życiowych, takich jak mieszkanie, wyżywienie czy opieka zdrowotna. Brak wyłącznej winy za rozpad małżeństwa. Osoba, która jest wyłącznie winna rozpadu, nie może żądać alimentów od drugiego małżonka. Podsumowując, zwykły obowiązek alimentacyjny daje możliwość wsparcia finansowego osobie, która po rozwodzie znajduje się w trudnej sytuacji życiowej i nie jest w stanie samodzielnie utrzymać się na odpowiednim poziomie. Jest to ważny mechanizm prawny, mający na celu zapewnienie stabilności ekonomicznej i uniknięcie ubóstwa po rozpadzie małżeństwa. Rozszerzony obowiązek alimentacyjny. Zdefiniowany w artykule 60, paragrafie 2 Kodeksu Rodzinnego. W przeciwieństwie do zwykłego obowiązku alimentacyjnego, rozszerzony obowiązek nie opiera się na stanie niedostatku, ale na istotnym pogorszeniu sytuacji materialnej uprawnionego, bezpośrednio spowodowanym przez rozwód. Aby otrzymać alimenty na tej podstawie, musimy mieć do czynienia z sytuacją, w której zostanie ustalona wyłączna wina za rozpad pożycia małżeńskiego. Alimenty mogą być zasądzone tylko wtedy, gdy sąd orzekł, że rozpad małżeństwa był spowodowany wyłącznie przez jednego z małżonków. Jest to warunek konieczny, by rozszerzony obowiązek alimentacyjny mógł być rozpatrywany. Po drugie, musimy mieć do czynienia z istotnym pogorszeniem sytuacji materialnej. Kluczowym warunkiem jest, aby rozwód spowodował istotne pogorszenie sytuacji materialnej małżonka niewinnego. Pogorszenie to nie oznacza popadnięcia w niedostatek, ale musi być na tyle znaczące, aby wpłynąć negatywnie na standard życia małżonka niewinnego.
Proces dochodzenia alimentów. Uprawniony małżonek musi wystąpić z żądaniem alimentów, ponieważ sąd nie orzeka o nich automatycznie. Sąd bada, czy zainteresowany małżonek faktycznie znajduje się w stanie niedostatku lub czy jego sytuacja materialna znacząco się pogorszyła po rozwodzie. Przy przyznawaniu alimentów bierze się pod uwagę nie tylko potrzeby uprawnionego, ale również możliwości zarobkowe i majątkowe osoby zobowiązanej do ich płacenia. Wygaśnięcie obowiązku alimentacyjnego. Nowe małżeństwo. Jeśli osoba uprawniona do otrzymywania alimentów zawrze nowe małżeństwo, jej prawo do alimentów automatycznie wygasa. Upływ czasu. Jeżeli małżonek zobowiązany do płacenia alimentów nie był uznany za winnego rozkładu małżeństwa, obowiązek ten wygasa po 5 latach od orzeczenia rozwodu, chyba że sąd zdecyduje o przedłużeniu tego okresu z powodu wyjątkowych okoliczności. Alimenty są ważnym elementem prawnym zapewniającym wsparcie finansowe osobie, która po rozwodzie może znaleźć się w trudnej sytuacji życiowej. Alimenty mają na celu zapewnienie stabilności finansowej i umożliwienie dostosowania się do nowych warunków życiowych, zwłaszcza gdy rozwód niesie za sobą znaczące zmiany w życiu codziennym i możliwościach zarobkowych jednego z małżonków. Zapraszam Cię także do odwiedzenia strony kancelarii. Jeśli szukasz pomocy prawnej doświadczonych prawników, zadzwoń, wyślij maila lub wypełnij formularz kontaktowy. Istnieje także możliwość spotkania online. A jeśli doceniasz ten film, napisz komentarz i subskrybuj kanał.